Z tych klipów z 1K to nie za... Meduza Outshoty, powiedz, jak jest jakby twój nick. Ja wspomnę, że to pomysł od ciebie, czy coś takiego w filmie. Bo jutro go pewnie nagram. Ty 999 jest, co jest? Tak to leci.
Co jest?
Jo pieprzę. Ty no widzowie, zaraz 1K. No. Jest 1K, jest 1K, chłopie.
O jest, gratulacje.
Mamy to, widzowie. Mamy to.
Brawo, Kebuś.
1K.
Gratulacje.
No, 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 no. I wszyscy razem, widzowie. O, o.
We are champions, my friend.
Are the champions, <laughs> my friend. <laughs> Till the end.
Coś tam. Jej!
Yeah.
We are the champions!
Dobra, montuję, bo prawa będą zaraz. Także jeszcze raz, widzowie, macie face reveal, to jestem ja. Ciężko mi się jeszcze przyzwyczaić tak do nagrywania z kamerką, ale zobaczymy, jak to będzie. No i tak wyglądam. Dajcie znać, czy byście powiedzieli, że tak brzmię, że czy to do mnie w ogóle pasuje. I dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu, ale miał być face reveal na 1000 i tak jak widzicie jest. Ja jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję za 1000 subików. No i mam nadzieję, że lecimy po więcej, lecimy po dwa koła i jeszcze więcej. No i co, widzowie, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i wielkie pozdro. Siema!